Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać bażanty. Troszeczkę yy, niewstawiane były filmy, yy, tak jak mówiłem, że nie tak często, ale yy, troszeczkę na zapas nagram, żeby Wam yy, tutaj pokazać co i jak. Yy, może zaczniemy od uszaków. Yy, troszeczkę zmodernizowana woliera, dookoła wyłożone matą trzcinową. Widzę, że już nie do końca się ta mata spisuje, jest koło, nie wiem, prawie miesiąc już będzie. No, koło trzech tygodni. Mata, widzę, że już w niektórych miejscach uszaki tutaj wyrwały. No ale aby tutaj na sezon starczyło, <clears throat> chociaż tutaj to łączenie chyba było, z tego co pamiętam, no ale trudno. Yy, najwyżej będzie jeden sezon czy dwa, jeśli się uda, i później troszeczkę grubszą tą matę kupimy, zamontujemy, ale dzięki temu się nie obijają o siatkę. Hmm, tutaj jedne drzwi nieużytkowane już, drugie, które nie ma maty trzcinowej, jest do otwierania. Zrobiłem tak, żeby tam rodzice się nie pomylili przypadkiem i nie ciągnęli, nie szarpali mi za te drzwi, bo są zablokowane. Zrobiony szałasik. Mają tam w rogu wejście. <clears throat> Także tak to tutaj wygląda. Wejdę może do środka, wam pokażę z bliska. Tutaj to już chyba pokazywałem, że to było zaraz po wpuszczeniu uszaków. Podwieszone karmiki na wysokości. Uszaki ładnie tutaj sięgają. Tak samo poidło. Poidło też jest dosyć wyżej. I już nie ma problemu, że tam sypią piasek. I tak jest coś tam zawsze w tym poidle, że tego piasku jest, ale nie jest już tak źle. Zaślepione dziury, gdzie tutaj szczury wchodziły w rogach. Yy, dwóch. Gołąbki już wpuszczone. Aborygenki. <clears throat> Dwie samiczki niestety. Yy, w tym roku już chyba samca nie będę dokupował. Na drugi rok po prostu kupię dwa samce. Yy, na razie musi tak zostać. Wygląda niby na parę, ale no w tamtym roku jajka były niezalężone wszystkie. Także ja uważam, że to są dwie samice. No ten jest dużo większy. No ale też może po prostu lepiej wyrośnięty, no nie wiem. Poszarpane troszeczkę mają te pióra, bo od łapania ich strasznie dużo piór im. I tak myślałem, że ogon jednemu wyrwę, ale się udało, że nie, jak łapałem.
No zobaczymy. Też mi się dopiero przypomniało później, jak już je wpuściłem, że przecież te gołąbki się nie napiją z tego poidła, no bo nie ma jak. Z karmika, no to jeszcze jako tako by tam zjadły, no bo uszaki rozsypują. No ale to nie w tym rzecz. No i zrobiłem im coś takiego. Na karmik i poidło. <clears throat> E, tutaj od dołu. Na czymś takim się to opiera. Ta blaszka w sumie niepotrzebna była, ale... No i tutaj daszek, żeby tam, no żeby nie srały tutaj do tego poidła, bo poidło jest odkryte. Od kurczaków wziąłem. Yy, także tu i na dwóch się trzyma na dole, nie? Także dosyć solidny ten daszek jest na tyle, że jak uszak usiądzie, czy nawet tutaj, no to będzie się wszystko trzymało, nie? Także tak tutaj to wygląda. Yy, nie ma jeszcze jajek żadnych od uszaków. Ubolewam nad tym, chociaż widać, że samiec tam się yy, zaleca do tej samicy, zachęca. Ogon ma poszarpany, plecy też, także uważam, że on musi deptać. Yy, no takie mam wrażenie, bo nie wyglądała tak ta samica dopiero teraz. No myślę, że to coś powinno być, ale no samica nie znosi jajek jeszcze. No, z tamtego roku ptaki, czyli ja się też nie dziwię jakoś bardzo, e, bo wcześniej jak miałem uszaki, to udane lęgi, naprawdę udane, to miały dopiero w trzecim roku, bo w drugim, jako dwulatki też jakoś za dużo nie było. Tutaj jako roczne mm, myślę, że mogą nie znieść też jaj. Zobaczymy. Po prostu wszystko się okaże. No jak nie, no to będzie trzeba poczekać. <clears throat> Myślę, że y, z budową woliery ruszymy tak mniej więcej w sierpniu, może we wrześniu. Zobaczymy, bo y, prawdopodobnie szykują mi się dwa wyjazdy za granicę i właśnie tak myślę, albo między tymi wyjazdami, albo po już po całkowitym powrocie mm, wybudujemy te woliery. No i mam wahania co do jednego gatunku. Możecie napisać, co byście yy, woleli, bo mam do wyboru albo satyry, tragopany satyry, czyli to są chyba te czerwone, z tego co pamiętam, e, no albo koklasy. Także mm, nie wiem do końca co wybrać, bo złociste biorę na sto procent, bo złote powiedziałem, że muszą być, no i koniec. No a jeszcze jedno, jeszcze waham się nad olśniakami, ale olśniaki zobaczę, może po prostu, może z czasem gdzieś tutaj jeszcze wolierę jakoś zrobimy dla olśniaków, no. Na razie musimy pomyśleć, no. Tutaj pilnuję, obserwuję. Bażanty już się przyzwyczaiły, nic nie boją się tego psa.
Dobra, wychodzimy. No i wam pokażę wreszcie ten... O, tutaj woliera w ogóle skończona. Tak samo matą trzcinowo wyłożone dookoła. <clears throat> Troszeczkę nowych gałązków. Tutaj tak samo szałasik, tylko że ma dwa wejścia lub dwa wyjścia, albo wejście i wejś-, wyjście, jak tam kto woli. E, także delikatnie inny. Mata trzcinowa wyłożona dookoła. Tutaj z nowych tych gałązek to mamy tutaj tą. No i mamy tutaj tą na rogu, nie? Kamienie wszystko jak były, tylko tutaj trochę kamieni wysypanych w rogu, ewentualnie jak one by chciały sobie tam dzioby pod, yy, podszlifować czy coś. To jeszcze te drzewko odbija, no ale one zawsze na początku te wierzby to zawsze odbijają, później się takie suche robią. Jak wyciągałem, to wszystko to pękało. O, ogólnie wam powiem, e, kto śledził grupę Bażanty i Drób Ozdobny, ten wie, że no miałem tu zabawy sporo, tutaj e, jest e, wszystko w etapach wstawiane zdjęcia na grupę, jak co przebiegało, jak wyglądało, co tu robiłem. No ale tak pokrótce wam powiem. Tutaj dziury zaślepione, gdzie łaty idą, żeby tu mi żaden wróbel nawet nie wszedł z jednej, o, tu nie wiem, czy, o, z jednej i z drugiej strony. No, ustawienie tak jak widać, poidła podwieszone, tak samo poidło i karmidło. <clears throat> Yy, jedynie co, to jeszcze siatka jest na podłodze. Ogólnie piasek będę wymieniał pewnie już w przyszłym roku, wszędzie, we wszystkich wolierach, bo już w tym roku to też mi się nawet nie chce. A, yy, także zajmę się tą budową woliery. Yy, budowa woliery potrwa, nie wiem, myślę, że tam tydzień, za, może coś koło tego i powinienem się tam sprężyć. Może dwa tygodnie, jeśli po godzinach po pracy. Yy, także zobaczymy. Tak jak mówię, chyba że będę miał całkiem wolne, to koło tygodnia powinienem to skończyć, żeby materiał kupić i tak dalej. Yy, głęboko dosyć wykopane, mm, rozdzielone, tak jak tutaj widać. Mają teraz cztery na dwa. Myślę, że wystarczające, no ale to w końcu pokażę wam te nabytki, jakie zostały kupione. Bażanty diamentowe na holenderskich obrączkach, sprowadzone z Holandii. <clears throat> Byłem w, naprawdę w szoku, może na filmie tego nie widać, jak to są duże ptaki. To są i tak młode ptaki, <clears throat> a na diamenty to naprawdę wyrośnięte, duże. E, Tutaj widać, yy, ogon będzie miał dosyć fajny. Łezka taka jak powinna być, oliwkowo-srebrna. Nie jest taka typowo srebrna, nie jest typowo żółta. Jest po prostu taka oliwkowa, tak jak powinno być.
E, chociaż mam troszeczkę fetysz, że mogłaby być całkiem srebrna. No ale zobaczymy, może samca jakiegoś uchowamy ze srebrną łezką, bo z diamentami to nigdy nie wiadomo. Mm, no czekam, aż się wybarwi, no nie mogę się doczekać, no na następną wiosnę już będzie wybarwiony ptak. E, także no, pokładam duże nadzieje w nich. E, opóźnienie troszeczkę było z przywozem bażantów, ponieważ samica, jak widzicie, ma wydziobaną głowę. I tak się pięknie naprawdę zagoiło. Czuję, że nie będzie miała piór już na tej głowie. Chociaż różne przypadki już miałem z bażantami, głównie ze złotymi, jak tam samiec samicę pobił, i z królewskimi. Czasem się nie do końca zagoiło, czasem się zagoiło. No tutaj ładnie się zagoiło, bo tam mm, nie powiem, bo jeśli chodzi o to, to Kamil naprawdę w porządku hodowca. Nie chciał mi sprzedać ptaków y, z uszkodzoną głową, jeśli chodzi samica pobitych, no ale go przekonałem, że ja chcę je wziąć i koniec, że mi to naprawdę nie przeszkadza. No ja rozumiem, jaka jest sytuacja w każdej hodowli, no nie da się, bo to w ciągu godziny na przykład samiec może samicę tak urządzić, że ją zabije. Także to naprawdę nie dopilnuje się tego tak, jakby się chciało, cały czas trzeba by przy tym siedzieć. I tak zastanawiam się nad zamontowaniem kamer w każdej jednej wolierze. Zobaczę jeszcze, jaki to koszt będzie, jak już wszystkie woliery wybuduję, bo i u kur, i w gołębniku, także tych kamer by było około ośmiu. osiem kamer, myślę, że około dwóch tysięcy bym się po-, powinienem się zamknąć. No zobaczymy. Samiec troszeczkę tam widać, że on się tam puszy do tej samiczki naszej, bo ma powiększone te łezki. Yy, kołnierza nie ma jak tam zarzucić, no ale po gestach czasami widać, że on coś tam by próbował. Na razie tak samo nie ma jaj yy, od nich, no zobaczymy, zobaczymy. Ja liczę, że powinno się coś udać. No samica teoretycznie roczna powinna nieść jaja, no ale jeśli samiec jej tam nie, nie zmusza, nie gania, tym bardziej, że ona była pobita, no może być różnie, ewentualnie bardzo późno. No ale jest już dosyć ciepło, no powinny nieść. No zobaczymy, zobaczymy. Jeśli nie, to naprawdę nie będzie szkoda. Na drugi rok po prostu yy, coś tam się uchowa. Może tutaj ją pokażę jakoś trochę, bo ucieka. Samica też mi się bardzo podoba, samica, jeśli chodzi o e, barwę, o wzór piór. E, trochę te ogony szkoda, że poniszczyły sobie w transporcie, ale i tak jest bardzo dobrze. Jak widzicie, samica chodzi cały czas przy siatce.
E, gdyby nie ta mata trzcinowa, to już by dawno albo dziób sobie poobcierała, albo coś, a tak to e, fajnie to działa, że y, no po prostu nie cierpią bażanty na tym, tak? No o to właśnie nam chodziło. <clears throat> O, jak widać, ten samiec coś troszeczkę się zaczyna puszyć tam do niej. Samica troszeczkę się boi, może zraziła się do tego samca, no zobaczymy. Jak dobrze pójdzie, to ja w tym roku na jesieni jeszcze domówię e, i ściągnę ze dwie samice e, też z zagranicy mm, diamentów. No widać, że on coś tam próbuje. Że może gody się zaczynają. O, widzicie? Się skrada. Trochę tak z przyczajki, no ale wiemy, że jest troszeczkę brutalny, że tak powiem. Ale to młody samiec, jeszcze nie wie, jak się zabrać do końca za robotę. <clears throat> Naprawdę zastanawiam, rozważam te satyry, co mi znajomy zaoferował. Mam nadzieję, że się nie obrazi, bo że tak mówię, że znajomy na ty, bo sporo starszy ode mnie jest, ale i czuję, że obejrzy ten film. Tutaj obok bażantów jeszcze mamy koguta, gdyby ktoś chciał z kochinów na sprzedaż. Bursztynowy kogut z tamtego roku. Już ostatni ptak z nadwyżki, już tam wszystko inne posprzedawane, zostały tylko moje. Także gdyby ktoś chciał, serdecznie zapraszam. Bardzo dobrej jakości kogut. To był najmłodszy kogut, już taki późno jesienny, a wyszedł naprawdę fajny, bo nie ukrywam, dosyć do, dobrej jakości jest. Nie ma co tu. Jeśli nie, nikt się po niego nie zgłosi, no to albo będzie na sprzedaż na jesieni, albo po prostu go sobie zostawię, bo barwę ma naprawdę jak na bursztyna bardzo dobrą, brzuch tutaj ciemny, złote, przejścia bardzo dobre.
Także dobry wzór piór. Grzebień też niczego sobie. Także jak coś, to zapraszam. Jeszcze nie wycięty do lęgów. No i dobra, myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Pokazałem wam, co miałem pokazać. Bażanty, mi się wydaje, czują się dobrze w tych wolierach. Są powiększone, także no myślę, że dużo lepszy, dużo lepiej właśnie zrobiłem niż kisicie w tych małych wolierkach. Te małe są dobre, ale nie dla wszystkich gatunków właśnie i to tak. No dobra, na dzisiaj to by było tyle. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania oraz na grupy na Facebooku. Pozdrawiam, cześć.